Zadanie trzydzieste czwarte, matura z Operonem dwa tysiące dziewiętnaście, listopad. W gospodarstwie ogrodniczym zapakowano czterysta osiemdziesiąt róż do pewnej ilości kartonów. A zatem oznaczmy sobie jako x ilość kartonów, czyli mamy x to są kartony, a y w takim razie będą róże. I teraz tak, wiemy, że zapakowano czterysta osiemdziesiąt róż do pewnej ilości kartonów. No to jeżeli mam ilość kartonów oznaczoną jako x, no to razy ilość róż na karton, no to musi dać nam czterysta osiemdziesiąt. I teraz tak, gdyby jednak do każdego kartonu włożono o trzy róże mniej, no to trzy róże mniej, no to w każdym kartonie, no to będzie y odjąć trzy. To do zapakowania tej samej ilości róż należałoby użyć o osiem kartonów więcej. No to ilość kartonów trzeba powiększyć o osiem. I do zapakowania tej samej ilości róż, no to musimy tutaj sobie wpisać też czterysta osiemdziesiąt. I mamy tak. Teraz to jest układ równań. To, co warto zaznaczyć, to jest to, że x i y są większe od zera. No bo ilość kartonów no nie może być ujemna ani równa zeru, żeby to wyszło. I róże tak samo, no to, to jest zapis po prostu dziedziny. No i lecimy. Ja sobie teraz wyznaczę x, czyli podzielę pierwszą linijkę przez y, no to x jest równy czterysta osiemdziesiąt podzielone przez y. Dziedzina nam się zgadza, bo y musi być różny od zera i większy od zera, no to tutaj jest luzik. I tego nowego x wstawiam sobie do naszego pierwszego nawiasu, czyli mamy czterysta osiemdziesiąt przez y plus osiem jest równe y razy y minus trzy, to się równa też czterysta osiemdziesiąt. I teraz tak, mamy mnożenie dwóch nawiasów, tu nie mamy zera, no to w takim razie wymnażamy czterysta osiemdziesiąt przez y razy y, no to to jest po prostu czterysta osiemdziesiąt, bo to się tutaj pięknie skraca. czterysta osiemdziesiąt przez y razy minus trzy, to to będzie liczba na minusie i to będzie minus tysiąc czterysta czterdzieści przez y, dodać osiem y i odjąć dwadzieścia cztery jest równe czterysta osiemdziesiąt. I to, co od razu można zauważyć, to jest to, że czterysta osiemdziesiąt nam się tutaj pięknie redukuje. I następnym krokiem będzie to, że pomnożymy sobie to razy y. Wtedy nam się ten mianownik tutaj uprości i mamy w takim razie minus tysiąc czterysta czterdzieści plus osiem y kwadrat odjąć dwadzieścia cztery y jest równe zero. I teraz jeszcze sobie to uporządkuję, żeby nie było wątpliwości, co to jest za równanie.
No i mamy tutaj równanie kwadratowe. Od razu też sobie można podzielić to przez osiem, żeby były po prostu mniejsze liczby, bo dwadzieścia cztery razy dwadzieścia cztery to tak nie do końca chcę mnożyć, no to mamy y kwadrat odjąć trzy y odjąć sto osiemdziesiąt. To się równa zero. I teraz tak, to jest standardowo równanie kwadratowe, więc to jest, liczymy deltę, czyli mamy dziewięć, bo minus trzy do kwadratu to jest dziewięć, odjąć cztery razy jeden, bo to jest y kwadrat i to jest po prostu jeden, no to razy jeden i razy sto osiemdziesiąt, ale sto osiemdziesiąt było na minusie, dlatego mogę od razu zrobić tutaj plus, bo będzie minus razy minus daje plus, a więc delta wynosi dziewięć plus cztery razy sto osiemdziesiąt to jest siedemset dwadzieścia i łącznie z dziewiątką to jest siedemset dwadzieścia dziewięć. I teraz od razu z ciekawości, czy delta nam dobrze wyszła, zróbmy sobie ten pierwiastek. No i pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to jest dwadzieścia siedem, czyli można powiedzieć, że jest, jesteśmy już w domu. Dobra, w równaniu była niewiadoma y, więc y szukamy, więc y mamy, y jeden to jest minus b, odjąć pierwiastek z delty przez dwa a. No to mamy minus b, no to będzie trzy, odjąć dwadzieścia siedem przez dwa a, czyli przez dwa po prostu, bo a jest jedynką. No to trzy odjąć dwadzieścia siedem to jest minus dwadzieścia cztery przez dwa, to jest minus dwanaście, o, coś tutaj nam minusowe wychodzą. I drugą, drugi y to jest trzy plus dwadzieścia siedem przez dwa i to jest trzydzieści na dwa i wychodzi na to, że jest piętnaście. I teraz tak, na tym etapie warto się zastanowić tutaj i zobaczyć, czy minus dwanaście faktycznie może być odpowiedzią. Sami na początku zaznaczyliśmy, że y musi być większy od zera, no to, że tak powiem, sorry, ale liczba e, róż ujemna, no to nie z nami te numery, dlatego też odrzucamy. To nie działa. I naszą odpowiedzią będzie y jest równy piętnaście, dlatego też dla tego y obliczymy sobie x i x mieliśmy tutaj, to jest czterysta osiemdziesiąt przez y, no to mamy czterysta osiemdziesiąt przez piętnaście i wychodzi nam, że to jest trzydzieści dwa. I odpowiedź to już sobie sami napiszecie, ale warto o niej pamiętać, czyli róż było piętnaście w kartonie początkowo, a kartonów było trzydzieści dwa.